Cześć. Dzisiejszy odcinek powstał na bazie poprzedniego odcinka, a mianowicie naprawy Lenovo Ideapad sto, w którym o uszkodzenie podejrzane były między innymi pamięć BIOS oraz układ E C. Aby to sprawdzić, potrzebowałem sprawdzone pewne pliki BIOSu oraz zawartość układu E C. E, otóż można takie pliki pobrać z internetu, e, z jakichś stron, e, forum e, na temat napraw laptopów lub jakichś innych sprawdzonych stron, ale nigdy nie będziemy mieli stuprocentowej pewności, czy te pliki tam wrzucone przez kogoś są sprawne i czy dadzą pozytywny efekt naszej naprawie, naszemu sprawdzeniu. Otóż jest możliwość pozyskania takich pliczków ze strony producenta. Nie zawsze jest taka możliwość, aby uzyskać pełną zawartość pamięci BIOS. Nie zawsze jest możliwość, aby uzyskać zawartość kontrolera E C, ale akurat w przypadku Lenovo Ideapad sto jest taka możliwość. Z tym, że jest to na stronie producenta zawarte w jednym pliku aktualizacyjnym w postaci exe i odpala się ten pliczek na laptopie i on już z automatu aktualizuje pamięć BIOS oraz aktualizuje zawartość kontrolera E C. No dobrze, ale co w przypadku, kiedy mamy uszkodzonego laptopa i nie możemy takiego pliku exe na nim uruchomić? Otóż w takim przypadku trzeba będzie z tego pliczku te zawartości wydobyć. I w dzisiejszym odcinku na tym przykładzie chciałbym Wam pokazać, jak to zrobić. No dobrze, to nie przedłużając już, udajemy się na stronę producenta, w tym przypadku jest to Lenovo. Przechodzimy do zakładki komputery i tablety i wybieramy pomoc techniczna. W pomocy technicznej wybieramy oczywiście laptopy, tablety, komputery.
I teraz w wyszukiwarce wpisujemy, e, model sprzętu, do którego chcemy znaleźć, e, akurat w tym przypadku chcemy znaleźć aktualizację BIOSu. E, w tym przypadku była to Ideapad sto myślnik piętnaście I B D, więc wpisujemy model. Wybieramy z listy interesujący nas model laptopa. I teraz w oprogramowaniu <clears throat> wybieramy system operacyjny. Akurat tam będzie dla dziesiątki, bo tutaj automatycznie wybrał mi Windows siedem, ponieważ na tym sprzęcie, z którego teraz nagrywam, mam Windows siedem, więc on automatycznie to rozpoznał. Natomiast docelowo nas interesuje Windows dziesięć, bo nawet jak sprawdzałem, to po wybraniu Windows siedem na tej stronie, e, nie wyszukuje takiego pliku, więc musimy tutaj zaznaczyć Windows dziesięć. <clears throat> Nas interesuje BIOS. No i znalazł nam jedną pozycję. Jest to, tak jak wcześniej wspomniałem, e, taki pliczek kumulacyjny, w którym, e, zawarta jest, e, zawarta jest, e, zarów-, zawarty jest zarówno, e, cały wsad do pamięci S P I BIOS, bo pewnie jak z poprzednich odcinków wiecie, w tej pamięci nie jest tylko sam obszar BIOS, ale są też różne inne obszary, więc tutaj, e, w tym kumulacyjnym pliczku jest zawartość całej pamięci S P I ROM BIOS, jest zawartość, e, kontrolera E C, także sobie z tego pliczku to wyciągniemy. No to należy teraz ten pliczek pobrać na dysk lokalny. Pobieramy go i zapisujemy w interesującym nas miejscu. Ja sobie to wrzucę akurat tutaj od razu do laptopów. E, to będzie Lenovo i to będzie, tu sobie go wrzucę. Ok, pliczek mamy już pobrany. I co teraz musimy zrobić, żeby wydobyć z niego nas to, co, żeby wydobyć z niego to, co nas interesuje. <clears throat> Otóż najpierw musimy go rozpakować takim programem, który się nazywa InnoExtractor. Jest to program darmowy, można sobie go pobrać. Ja już mam pobrany i zainstalowany, więc uruchamiam program InnoExtractor i otwieram ten pliczek, który, y, który chcę rozpakować. Y, Lenovo, ja sobie go zapisałem w tej pozycji. Otwieramy. I ten pliczek, ten program sobie już tu zadziałał. E, posortował sobie według tam jakiejś kategorii. I teraz nas interesuje z tego pliczku, e, interesują dokładnie te, mm, te pozycje, które są z rozszerzeniem exe. A więc wybieramy przycisk ekstrakt. Teraz znowu sobie wybieramy jakąś lokalizację, w której chcemy to zapisać. Ok, ja sobie zapiszę to w tej samej lokalizacji, żeby już później tego nie szukać. A więc Lenovo Ideapad sto Extract. Ok, i rozpakowujemy. No to od razu nam otworzył lokalizację tego pliku, ale to w tym momencie jest nam niepotrzebne. I w tym momencie działanie InnoExtractora jest zakończone. Ten program już nam nie będzie potrzebny. Możemy go zamknąć. Teraz sobie przechodzimy do tego folderu. No, niepotrzebnie zamykałem, bo tam już mi otworzył tą lokalizację, ale sobie jeszcze raz tam wejdziemy. Laptopy, BIOS, Lenovo, Extract. I tu nam utworzył ten InnoExtractor, taki katalog application, gdzie są właśnie te interesujące nas pliki exe. I teraz te pliki exe otwieramy w jakimś programie do rozpakowywania. Ja akurat mam zainstalowanego siedem zipa, więc sobie otwieram to w siedem zipie. I teraz widzimy, że w tym pliku exe mamy też wiele różnych pozycji, <clears throat> ale to, co nas interesuje, ten całkowity wsad kumulacyjny, jest tutaj pod, zapisany pod nazwą WinFD. I ten pliczek musimy sobie z tego pliku exe wydobyć i zapisać tam, gdzie chcemy na nim działać. Załóżmy, że sobie to wrzucę do tego samego katalogu.
OK. I zmienię sobie, to już siedem zip będzie nam niepotrzebny, już mamy ten pliczek wyciągnięty, możemy go zamknąć. I teraz zmienię sobie jeszcze rozszerzenie. Nie musiałbym tego robić, ale tak będzie mi po prostu wygodniej. Zmienię sobie rozszerzenie na bin i otwieram sobie w jakimś edytorze hex. Akurat tutaj mam H X D. No i ok. No to również możemy zrobić na kilka różnych sposobów, ale ja Wam pokażę ten sposób, z którego ja korzystałem, na podstawie którego ja to robiłem. Otóż tu sobie otwieram w drugiej zakładce jakiś pobrany plik BIOSu do tego modelu. E, tak jak mówiłem, nie mamy pewności, czy on jest sprawny, czy on działa, czy nie działa, czy się dokładnie zgadza z naszym modelem, czy nie, ale mamy taki pliczek pobrany i możemy z niego skorzystać. Więc sobie otwieram taki plik i teraz znajduję jakieś, e, w tym już takim właściwym pliku znajduję jakieś, e, jakieś specyficzne znaki, które, na podstawie których będę mógł odnaleźć e, nagłówek tego pliku w tym kumula-, skumulowanym pliku. I załóżmy, że niech będą to te trzy znaki. Zaznaczam je sobie, kopiuję i teraz w tym pliku wyszukuję tych charakterystycznych znaków. E, tu znajdź. OK. No i znalazł nam takie znaki. I teraz jak sobie porównamy te dwa pliczki, to widzimy, że ten właściwy BIOS zaczyna się tutaj akurat linię wcześniej. To są jakieś takie, jest taka pusta linia i dopiero są te trzy charakterystyczne znaki. A więc w tym miejscu wychodziłoby tak na to, że ten plik rozpoczynałby się w pozycji C dziesięć. A więc zaznaczamy sobie tu pozycję C dziesięć i od tego miejsca zaczyna się ten nasz właściwy BIOS. Co dalej robimy? Otóż dalej musimy zaznaczyć odpowiednią długość tego pliku, tak aby to sobie skopiować i wrzucić do, do, do oddzielnego pliczku. Skąd taką długość znaleźć? No to, to też jest metod kilka. Metoda pierwsza jest taka, że zaznaczamy w tym właściwym pliku całkowitą zawartość.
I tu na dole mamy długość. Długość jest tutaj akurat w systemie hex osiemset tysięcy, a więc od tej pozycji zaznaczamy, zaznacz blok od C dziesięć, długość osiemset tysięcy. OK. I teraz zaznaczył nam już ten właściwy, <clears throat> właściwy fragment, który nas interesuje jako wsad do pamięci S P I ROM BIOS. Ta długość osiemset tysięcy możemy też znaleźć na podstawie długości danego pliku, a więc jeżeli mamy, to musimy sobie otworzyć kalkulator, żeby przeliczyć. I teraz załóżmy, że długość tego pliku BIOS to jest osiem trzysta osiemdziesiąt osiem sześćset osiem. osiem trzysta osiemdziesiąt osiem sześćset osiem i zamieniamy to na postać hex i mamy tutaj tą długość osiemset tysięcy. <clears throat> Stąd wynika w systemie szesnastkowym ta długość, tutaj z tej długości w systemie dziesiątkowym wielkości tego pliku. Wielkość tej pamięci flash podana jest również w nocie katalogowej tego układu. Ok, dobra, to są takie dwie metody, w której możemy znaleźć długość tego pliku. Więc mamy zaznaczony ten blok, kopiujemy go, tworzymy nowy i wklejamy. To się pyta tam, że zmieni długość, tak, chcemy kontynuować. Ok. I zapisujemy to sobie pod jakąś nazwą dowolną. Załóżmy, że niech będzie to w tej samej pozycji. Nazwiemy to sobie wydzielony plik BIOSu, oczywiście bin. Ok. I w ten sposób mamy już zawartość naszego e, układu BIOS. Teraz wydobędziemy sobie z tego skumulowanego pliku zawartość kontrolera E C.
To już nam nie będzie potrzebne, możemy tą zakładkę zamknąć. Tą zakładkę również możemy zamknąć. Będzie to analogicznie do zawartości BIOS, a więc pobieramy sobie zawartość E C, ale nie, oczywiście nie mamy pewności, czy ona jest sprawna, czy ona działa. I jak w przypadku pliku BIOS otwieramy sobie tutaj w kolejnej zakładce jakąś przykładową Z K B C i to będzie Lenovo, Lenovo Ideapad sto. OK, otwieramy. I podobnie jak y, poprzednio zaznaczamy sobie tutaj jakieś charakterystyczne znaki. Y, jeżeli zaznaczymy jakieś tu charakterystyczne znaki i będziemy ich wyszukiwać w tej zakładce i nie znajdzie tego, no to musimy jakieś inne znaki sobie wybrać, bo nie zawsze się te nagłówki mogą idealnie zgadzać. <clears throat> Ale załóżmy, że wybierzemy sobie tutaj to V dwadzieścia dwa. Zobaczymy. Znajdź. A, coś nie, nie skopiowałem chyba. Zobaczymy, czy jeszcze coś takiego znajdzie. Nie, to będzie znajdź następne. Znajdź ponownie. Znalazł. Ok. I to wygląda bardzo podobnie. O, sobie tak podjedziemy do góry.
Widzimy, że to wygląda bardzo podobnie, a więc to będzie ten obszar. Więc to będzie ten obszar. I tu z tego pliczku widzimy, że to się zaczyna taką literką P. Więc to się zaczyna tu w tej pozycji sześćdziesiąt dwa E C dziesięć. Zaczyna się w tym miejscu. Znowu sobie bierzemy długość, a więc zaznacz wszystko. Długość to jest <clears throat> no, długość to jest dwadzieścia tysięcy, a więc od tej pozycji zaznacz blok, długość dwadzieścia tysięcy. OK. No i znowu sobie to kopiujemy, tworzymy nowy, wklejamy i zapisujemy. Lenovo. Lenovo. Niech to będzie wydzielony plik E C. No i tym sposobem mamy wydobyte z tego skumulowanego pliku te dwa pliki, które nas interesowały, a mianowicie e, zawartość kontrolera E C oraz zawartość pamięci e, flash e, BIOSu. E, teraz jeszcze po oczywiście, gdyby się okazało, że to wszystko e, po wgraniu tego e, wy, wy, wydobytego pliku BIOS, jeżeli by to wszystko zadziałało, to mm, oczywiście z tego mm, BIOSu zaczytanego, jeżeli byłaby taka możliwość oczywiście, e, odczytu tej pamięci z laptopa, e, no to w takim przypadku musielibyśmy jeszcze przerzucić pewne dane do tej pamięci e, A mianowicie jest tam klucz produktu oraz numer seryjny sprzętu. Jak to robić, to pokazywałem też w poprzednich odcinkach, ale tutaj robi się to nieco inaczej. Z tego względu, że klucz Windowsa nie jest w postaci jawnej. No sobie otworzymy jeszcze raz. A sobie otworzę. Oczywiście w tym wydzielonym pliku nie będzie klucza, bo to jest tak jakby czysty plik i tutaj w tym pliku nie będzie klucza. Więc otworzę sobie, otworzę zawartość, którą odczytałem z laptopa. A to wszystko na razie już pozamykam. Otworzę sobie zawartość, którą odczytałem z laptopa. I teraz tak, tak jak powiedziałem, tym sposobem wyszukiwania ciągu znaków tego nie znajdziemy, ponieważ jest on tutaj w postaci szyfrowanej, ale ten obszar, w którym znajduje się klucz numer seryjny, zaczyna się takimi charakterystycznymi znakami L E N V, L N V dokładnie, a więc musimy ten obszar tu sobie znaleźć. Ok. A więc tu się w tym miejscu zaczyna i ma długość dwa tysiące. Ok. Widzimy, że jest to jakby tu dwa razy powtórzone. I ten blok, który zaznaczyliśmy, musielibyśmy w to samo miejsce, oczywiście w tym czystym pliku, yy, skopiować, tak aby skopiował nam się klucz produktu oraz numer seryjny i inne dane laptopa. Yy, no to tak pokrótce byłoby to, o czym chciałem w tym odcinku powiedzieć. Mam nadzieję, że komuś się to przyda, a jeżeli nie, no to będzie chociaż jako ciekawostka. Także to wszystko, dzięki. Pozdrawiam, cześć.